Niam, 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 niam. 6:30. Jestem głodna, muszę coś zjeść. Dobra, zjem sobie marchewkę i może lemoniadę. Poproszę. Nieważne. I tak poproszę marchewkę i lemoniadę. I lemoniadę. No dobra. To jest moje śniadanie, ja to zeżrę. Dobra, zeżrane. Au! Dobra, zjedzone. Teraz muszę pościelić tylko łóżko. Dziś spałam bez poduszek, więc no, bo mi tak niewygodnie, że plecy mi bolą, ale teraz dam przynajmniej poduszki. Dobra, ja idę po te poduszki. Dobra, tu mam takie. Jeszcze mam takie w sushi. Dobra. Tu dam sushi. Może jeszcze tą. A tak to tutaj dam te dwie poduchy, żeby po prostu mieć tutaj tak przytulnie trochę, bo no. No, może jeszcze pójdę do sklepu sobie coś kupić. Jakiś stół czy coś. Ale wątpię, bo muszę sobie kupić coś do jedzenia, bo te marchewka i ta lemoniada to były ostatnie rzeczy, które w ogóle miałam w tym w lodówce. Tuturu, tuturu. Organ, co ty tutaj robisz? W tym momencie ja, czyli Pinky, zobaczyłam mojego crusha i prawie zemdlałam. Ale się powstrzymałam. Ja tutaj pracuję dodatkowo, bo muszę mieć jakieś pieniądze, na przykład na jedzonko, bo do rodziców mi się nie chce. Aha, Brown też tu pracuje. No a tak to gdzie on jest? On wykłada towary. Niech ja się przyjrzę, ja go nie widzę coś. Nie, na serio nie widzę. A tu jest... Auć. O, cześć Pinky. Cześć Brown. A gdzie jest Ricky? Nie wiem, nie ma Ricky. Może w szkole się zobaczymy. No, my tu pracujemy tylko w soboty i czasami w niedzielę, bo mamy szkołę w tygodniu. No, to chyba oczywiste. No, chyba tak. No to możesz kupować. Ja idę na zaplecze, bo po prostu muszę coś znaleźć.
O, cześć. Cześć. Potrzebujesz pomocy? Trochę chyba tak. Bram do pomocy, już idę. Co się stało? Potrzebuję marchewek. Marchewek? To pan nie widzi marchewek? Nie, a gdzie są? Tu, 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 tu. A, jednak widzę. Już nie potrzebuję pomocy. To ja poczekam, może ty tu pójdziesz. Dobra. Marchewy. Pip. To będą dwa petcoiny. Tanio te marchewki, no dobra, proszę. Dziękuję. Tam jest zaplecze, niech pan pójdzie, niech pan po prostu wyjdzie z tego sklepu. Przecież wiemy. Dobra, to ja bym musiała jakieś jedzenie, ale ja potrzebowałabym jakiś koszyk. No mam jedną rzecz. Niech pan mi po prostu daje. Widzisz, to jest większy niż ten sklep. Nie, to nie, ja nie mam nic innego. Bo to wezmę w rękę. O Boże. Ale super poduszka. Dobra, ile ona kosztuje? Jakby to powiedzieć, 50 bitcoinów. 50, no w sumie za taką wielką poduchę, no to wiadomo, no ale 50? Myślałam, że trochę mniej, ale okej. No tak. Witaj, mamy XXI wiek, co myślałaś? No w sumie, dobra, to biorę tą poduchę. Dobra, tutaj poducha, ale dam ją tam, więc jak pan już tu tam mi wylicza, bo mi się nie chce potem jej tam brać. Organ, nie pan. No sorry, no bo zawsze ten. Dobra, co by tu jeszcze wziąć? Miskę sobie biorę. Truskawę. O Jezus, sorry. Truskawę wezmę sobie do miski, bo ona cały czas odlatuje. Marchewę, jabłka, mleczko.
Ile lemoniada? Spadłam. Ła! To wykupiłaś nam cały sklep oprócz kostki. Kupię dla Riki. Albo nie. Ła. Bo raz jej kupiłam i potem jak ona przyszła, to ta kostka już była spleśniała. Dobra. Tu mamy już wliczone 50 bitcoinów, 55, 52, znaczy 57 teraz. To będzie 50, nie, 69 bitcoinów i 50 groszy. Proszę. Jeszcze ta poducha tak się opłacała. W sumie mogę z czegoś zrezygnować? Już nie, bo pani zapłaciła. Aha. Papinki, pa organ. Brown, weź tu porozkładaj te rzeczy. No już, już. Ta poducha chyba się już nie zmieści. Dobra, zadzwonię potem do organa i powiem, żeby to wziął. Dobra, tutaj dam jedzenie, bo muszę jakieś mieć. Au. Dobra, trudno. Dzwonię po organa. Crush numer 1, bo mam 50 crusha. On jest z wyższej klasy, więc no. Dobra, dzwonimy. No, dobra, to chodź. Boże, mój crush przyjdzie do mojego domu. Dobra, ja tu czekam. Au! Dobra, to ja sobie przy okazji pooglądam jakiś film. Ton, tin, ton, tin. <gasps> Niom, niom. Dzyń, dzyń. O! Możesz wejść, jestem w pokoju. Dobra. Dzięks. I daj mi 5, oddaj mi 5, znaczy ja ci daję 50 bitcoinów, proszę. To pa, pa. A nie chcesz się... To twoja szansa, to twoja szansa. Nie chcesz się może napić kawy? No, ja muszę iść. A, okej. To do widzenia jutro w szkole. Dobra, bye, bye. Bye, bye.
To na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie kciuki, bo naprawdę nie wytrzymam jutro w szkole.